Dlaczego wybrałem akurat tą myjkę ciśnieniową? Bo jest w podobnej cenie jak konkurencja, a ma aluminiową pompę i fajną końcówkę z możliwością ustawienia trzech rodzajów strumienia wody. Hej, pokażę Wam, co potrafi taka niedroga myjka, ale znanej marki. I powiem Wam szczerze wszystko o tym urządzeniu. Tutaj są akcesoria, jakie można dokupić, ale już w pudełku za sześćset, tam powiedzmy pięćdziesiąt złotych, taka średnia cena jest wszystko, żeby móc sobie myć. Takie parametry. Tak wygląda. Bardzo małe urządzenie. Ale jak to się mówi, małe, ale wariat. Tutaj się wpina wąż w bardzo prosty sposób. Trudniej się wypina. Ta końcówka ma trzy funkcje. Jeden taki bardzo wąski i silny strumień, jeden szeroki i jeden taki wirujący, też mocny. Ten wirujący i ten wąski nie są zalecane do przymycia auta. Ja tym urządzeniem będę mył ramę kampera, mocno zabrudzoną, czterdziestoletnią, więc tutaj jakby przy okazji pokażę Wam, czy warto kupić to urządzenie, czy ono się sprawdzi w tak trudnym zadaniu. Rączkę można sobie wysunąć, przedłużyć, fajnie, wtedy się lepiej ciągnie to urządzenie. Tutaj podłączamy tylko wąż ogrodowy przez taką przejściówkę, która jest również w zestawie. Wszystko jest proste. Również kobiety mogą wyjąć z pudełka i same sobie to, to w dosłownie trzy minuty jakby popodłączać i używać już tego urządzenia. Bardzo proste urządzenie. Tutaj nad tym jest ten czerwony takie pokrętło, to się włącza to urządzenie. No i tak rozmiary jeszcze tutaj przy okazji porównując do tej buteleczki, zobaczcie, jak niewielkie jest to urządzenie, niecałe dziesięć kilogramów waży. Także super, mało miejsca zajmuje. Kółeczka plastikowe niestety i to jest minus, bo już mi się w sprężarce na przykład rozpadło jedno kółko takie plastikowe. Długi przewód ten ciśnienia od myjki do pistoletu. Do pistoletu możemy, klikając ten czerwony przycisk, wypiąć końcówkę i wpiąć drugą taką ze zbiorniczkiem, w który wlewamy sobie jakiś detergent. Od razu mówię, że dużo pobiera tego detergentu, więc jakby jak chce się spsikać na początek wstępnie powierzchnię, którą mamy zamiar myć, to lepiej, żeby było urządzenie wyłączone i tylko spsikiwać ciśnieniem, które jest w wężu z sieci. Tutaj kupiłem jeszcze taki preparat w Julii za dziewiętnaście czy piętnaście złotych, który podobno usuwa mocne zabrudzenia. Więc pokażę też, czy taki preparat sobie daje radę. Tutaj, jak widzicie, nawet z po-, z podłączonym tym zbiorniczkiem można sobie też spłukiwać. Wcale nie musi być detergentu w tym zbiorniczku, a jest fajny strumień, fajne ciśnienie, nie trzeba zmieniać końcówki. Można sobie pracę też dalej kontynuować po wstępnym e, spsikaniu takim na przykład płynem, szamponem. E, ten szampon niestety może dobry jest do mycia auta, postaram się to pokazać w późniejszej części tego filmu, czy będzie usuwać zabrudzenia auta, bo od razu powiem, że to urządzenie nie podgrzewa wody. No za te pieniążki nie ma oczywiście takiej opcji. Żadne urządzenie do tysiąca złotych nie podgrzeje wam wody. Więc robimy na to wszystko zimną wodą. No i za chwilę wam pokażę, czy tutaj ona sobie poradzi z mocnym zabrudzeniem tej ramy czterdziestoletniej w tym kamperze. Spsikałem, chwilę odczekałem, ale niestety ten płyn nie daje rady. A być może wymaga ciepłej wody, nie wiem. Zimną wodą nie da się tego umyć pod ciśnieniem. Lepiej trochę idzie, jak się zmieni końcówkę na tą wirującą i ustawi na tą wirującą, to wtedy tak, wtedy to schodzi, ale też nie do końca tym płynem, niestety. Tutaj jeszcze sobie myję taki przedni pas, bo później będę to pokrywał takim preparatem do, do rdzy, do zabezpieczenia. On wchodzi w reakcję z rdzą. Też Wam się postaram pokazać w tym filmie, jakiego stosuje, jaki stosuje preparat na, na rdzę. Wstępnie oczywiście, i on nie usuwa rdzy, tylko wchodzi w nią, z, z nią w reakcję i w jakiś tam sposób po prostu zapobiega dalszemu rozwojowi się tej rdzy. Tutaj ciężko jest wypiąć, powiem Wam, żeby zmienić końcówkę. Z tym kobieta na przykład może mieć problem. Trzeba mocno nacisnąć i wyszarpnąć. I ja miałem na przykład z tym problem, żeby wypiąć tą końcówkę ze zbiorniczkiem i wpiąć później tą z regulowanymi strumieniami. Samo wpięcie jest proste, ale wypięcie jest trudne. Żeby zmienić strumień na prosty, wąski, szeroki lub ten wirujący, to wystarczy przekręcić tylko tą główkę. Też trudno to zrobić, ale no zdecydowanie łatwiej niż sama wymiana tej końcówki. I nie trzeba już tego czerwonego przycisku wciskać. Wystarczy tylko przekręcać na, na żeby wskazanie na tej końcówce było na zielonej kropce. Teraz wirującą z kolei próbuję wyczyścić tą ramę spsikaną tym preparatem na plamy, ale też nie daje rady nawet ta wirująca. Ona jest naprawdę, ma mocny ten, ten strumień. Także będę musiał zmienić preparat na mocniejszy, który dostałem od kolegi. Ale najpierw Wam pokażę, jak to urządzenie sobie radzi w poszczególnych ustawieniach końcówki. Teraz jest ustawione na ten strumień szeroki. Jest mocny, ale nie tak bardzo jak ten wąski i ten wirujący. Teraz na ten właśnie wąski, czyli kreska na zieloną kropkę. Tutaj trzeba uważać, bo naprawdę jest duże ciśnienie i można sobie krzywdę zrobić. Rąk bym nie podkładał pod ten strumień, ale również nie daje rady sobie z tym brudem przy, i z tym preparatem za piętnaście złotych z Julii. Więc zmienimy jeszcze teraz na wirujący i zobaczcie, jak wirujący fajnie usuwa brud. Przy czym trzeba pamiętać o tym, że to są tak silne strumienie, że owszem usunie zabrudzenia przy jakimś tam wcześniejszym spsikaniu preparatem, ale usunie też lakier. Tam, gdzie już ten lakier jakby rdza podniosła, to zrywa ten lakier. Dla mnie to akurat dobrze, bo ja, o to mi właśnie chodzi w czyszczeniu tej ramy, żeby po odkryciu tego całego brudu czterdziestoletniego yy, odkryć te miejsca, gdzie jest już goła blacha od na przykład uderzeń kamieni, odpryski i zabezpieczyć tą ramę, te elementy surowej blachy i zakonserwować ją dobrze, żeby znowu następne czterdzieści lat ten kamper służył mi i jeszcze komuś, jak, ja, jak mnie już nie będzie. Zobaczcie, jak fajnie czyści ten wirujący. Naprawdę urządzenie za sześćset pięćdziesiąt złotych świetnie sobie daje radę z tym syfem. Tutaj już psikałem tym preparatem trochę mocniejszym, ale gdzieniegdzie też y, zimną wodą nie daje rady, więc y, trzeba na przykład sobie pomóc taką szczoteczką i wtedy już jest Czyściutko. Może gdyby była ciepła woda, urządzenie podgrzewało, to byłoby lepiej, nie byłaby potrzebna już nawet szczoteczka, ale ja tam nigdzie się nigdzie nie spieszy, ja sobie to wspomogę się tutaj szczotką. Chociaż jak za chwilę zobaczycie, nawet taka szczoteczka do mycia z miękkim włosiem też nie daje sobie rady z takim silnym zabrudzeniem, bo tutaj chyba były jakieś wycieki z silnika lub skrzyni biegów i podczas jazdy pęd pod autem powietrza gdzieś się skierował na tutaj na wał i wał chyba rozpryskiwał to na ramę. Tak się to mocno poprzyklejało, że jak widzicie miejscami to nie chce nawet zejść, tak się trzyma. Wezmę szczoteczkę, jeszcze spróbuję szczoteczką i coś tam ona bierze gdzie niegdzie, ale tutaj widać jak farbę już właśnie po lewej stronie yy, zerwał ten karcher. No ale taka szczoteczka też nie daje rady, słuchajcie. Więc będę musiał użyć drucianej. Co nawet pomoże, w-, zmatuje ten lakier i lepsza będzie przyczepność później konserwacji. Znaczy najpierw lakier podkładowy, później poliuretanowy i później konserwacja, baranek popularny. Co do tego szamponu i do tego preparatu na silnie zabrudzone miejsca, to nie polecam. Chyba że z ciepłą wodą, z myjką za tam dwa trzy tysiące, która podgrzewa wodę, to może to, to się sprawdzi, ale zimną wodą zapomnijcie, że tym preparatem usuniecie tak silne zabrudzenia. Mi kolega na szczęście załatwił mocniejszy i ja sobie z tym tutaj jakoś poradzę powoli. Urządzenie ma też e, możliwość sobie mm, zapięcia tak rączki z boku. To też jest fajna opcja, podoba mi się. I dodatkowo można też z drugiej strony zapiąć zbiorniczek, ten, który jest na wyposażeniu. Ale niestety na przykład minusem jest dość sztywny ten wąż wysokiego ciśnienia, który prowadzi od myjki do mm, rączki i e, trudno go zawiązać na te swoje miejsce. To wypiąć też jest problem jedną ręką, zapomnijcie, trzeba dwie, ale ja mam w drugiej kamerę. Ta cała przedłużka też się obkręca, żeby na przykład mieć strumień w pionie lub w poziomie.
I tak sobie można go odłożyć fajnie. No tylko ten nieszczęsny przewód wysokiego ciśnienia. No gdyby tu był bęben, to już by było mega fajne urządzenie. Ale nie ma bębna. I jakby zakładając to tutaj, to się ześlizguje.
Jak sobie daję radę w myciu samochodu albo na przykład przyczepki. Ta przyczepka dość długo stoi, jest mocno już zielona od tego stania, jak widać. To zobaczcie na tej stronie. O, jak już ładnie jest oczyszczona. Tylko pamiętajcie, jeżeli już karcherem przyczepkę, to nie wolno zbyt blisko i pod listwy strumieniem, bo wypłukacie uszczelnienie i będzie się, będzie przeciekała, będzie zalewało przyczepę. Czyli pokażę Wam, jak już, to z jakiej odległości i w jaki sposób strumień kierować. Czyli tak, o. A nie pod, a nie pod, ani nie od góry. Pamiętajcie, tak samo jak tutaj są yy, drzwi, to też nie w ten sposób, żeby nie wypukiwać, tylko jak już to tak. Do listwy. I z daleka, nie zbyt blisko. <clears throat> Można sobie tam, gdzie nie idzie, szczoteczką pomóc, bo ten płyn z Julii generalnie to jest gówno warty. Znowu pokazał, że nic nie daje. Coś tam może rozpuszcza, ale niewiele, naprawdę, nie wszystko. Trzeba sobie szczoteczką pomagać. Ale Karcher, piękna sprawa. Polecam. No, przód zrobiony. Druga strona do połowy. Powiedzmy, tu zresztą widać gdzie. Dlatego pamiętajcie, przy myciu przyczepy nie umyjecie wszystkiego karcherem na pewno. Prędzej wypukacie sobie uszczelnienia spod list. Trzeba szczotkę koniecznie i szczoteczką z miękkim włosiem troszkę pomóc, zwłaszcza jak jest tak zielona. Najpierw płynem sobie, z płynem wodą zalać tą ścianę, chwilę odczekać. Zresztą co ja będę, będę was uczył myć. I, i z daleka spłukiwać karcherem. No i przyczepka umyta.